23 sierpnia 2025, Będzin, Targ Staroci. Zaraz pokażę Wam zakupy, które poczyniłem. Trafiło się kilka fajnych okazji. Trafiło się też na buta sprzedawcę. No ale tacy zawsze się zdarzają. <laughs> Wymyślają człowiekowi od wieku i że nie zna się na tym, co kupuje. Strasznie słabe. I tutaj mamy tak. Taki fajny, dosyć jeszcze solidny pilnik. Kupiony za 3 zł. Klucz mi jest potrzebny do mocowania szczotek drucianych na końcówce. Zapłaciłem za niego 7 zł. Dwa gerlachy. Niestety jeden ma walniętą sprężynę, ale bardzo ładne okładki. Ten kosztował, to razem kupiłem. Ten jest prawie, prawie w stanie idealnym. Trochę się podczyści będzie. Razem za nie zapłaciłem 15. Tutaj taki mały scyzoryczek radziecki. Kupiłem go za 4 zł. Wszystko w nim działa elegancko. Tutaj są dwa etui na scyzoryki. Jeden jest Gerlacha zielony. Widać, że prawie nie był używany. Drugie jest jakiś no-name, ale mam kilka niemieckich scyzoryków. Widziałem, że w takich są. No i radziecki udający rybacki scyzoryk, dosyć ładny. Łączna kwota zakupu za te trzy rzeczy była 20 zł. A tutaj to, co mi się najlepiej trafiło chyba dzisiaj, scyzoryk z Częstochowy. Dwa sierpaki, niestety jeden ma uszkodzoną okładkę, ale ostrza są w dobrym stanie. Z Łodzi, nie Gerlacha. No i dwa praktycznie trupy, ale może coś z nich jeszcze kiedyś będzie. Łączna kwota zakupu 18 zł za te 5 scyzoryków. Jak chcecie więcej takich materiałów, zostawcie łapkę w górę, kliknijcie subskrypcję, możecie dać dzwoneczek i komentarz. Dzięki.